W miniony piątek zaprosiłem do swojego domu, tu na plebanię, maszynę. Jak wiadomo, maszyna jest rodzaju żeńskiego. No ale nic drożnego żeśmy nie czynili, tylko czytaliśmy wspólnie dzisiejszą Ewangelię i potem wspólnie z maszyną ułożyliśmy streszczenie dzisiejszej Ewangelii w formie piosenki. No, tak się wahałem do końca, czy, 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 czy to zaprezentować. Posłuchajcie.
Przyprowadzi ziomala. Ziomal był bardzo chory. Nie słyszał i nie mówił. Prosili, by go uzdrowił. Jezus rzekł: Efata, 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 czyli otwórz się i działy się cuda. Efata. Jezus włożył palce w jego uszy, a śliną dotknął języka. Spojrzał w niebo z nadzieją, taka liryka. Jezus rzekł: Efata, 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 czyli otwórz się i działy się cuda. Efata. Usta się otworzyły, uszy się otworzyły. Teraz otworzę serce, krzyknął z całej siły. Jezus rzekł: Efata, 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 czyli otwórz się i działy się cuda. Efata. Ludzie do dziś gadają, pochylają głowę, głuchym słuch przywraca, a niemym mowę. Jezus rzekł: Efata, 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 czyli otwórz się i działy się cuda. Efata. Słowo szerzy się wśród ludzi, nadzieja w sercach mrowi. Uzdrowił ziomala, ciebie też uzdrowi.
Usta się otworzyły, uszy się otworzyły. Teraz otworzę serce, krzyknął z całej siły. Jezus rzekł: Efata, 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 czyli otwórz się i działy się cuda. Efata. Słowo szerzy się wśród ludzi, nadzieja w sercach mrowi. Uzdrowił ziomala, ciebie też uzdrowi.
Właśnie. Brawo, brawo dla maszyny, dlatego że przede wszystkim maszyna pracowała. Kobieta ciężko pracowała. Myśmy to zrobili oczywiście z myślą o, o TikToku, no ale tak sobie pomyślałem, no ale no, taka pokusa, żeby, żeby to wam zaprezentować. A potem przyszła druga kobieta, również maszyna, i zrobiliśmy wideoklip i po, po mszy w podziemiu wyświetlę. Tydzień temu tutaj Kuba tańczył, dziś, dziś bez tańca będzie, ale, ale chcemy, chcemy, chcemy zaprezentować w takim, no nie jest to, jak zauważyliście, chorał gregoriański, no ale ja nawet zdjąłem ornat, dlatego że jak wychodzę z prezbiterium i tutaj tych maszyn dotykam, to podobno jest to, jest to rzecz taka, no, no co najmniej ziemska, więc na wszelki wypadek tutaj tak tylko w albie i stule się pojawiłem. Chcę dzisiaj powiedzieć o tej efacie. Co to za efata i dlaczego żeśmy z tymi maszynami pracowali, piosenkę pisali o dzisiejszej Ewangelii i rozmyślali nieustannie, co, co, o co właściwie Jezusowi chodzi. Tak właściwie fizjologicznie, no to jest kolejne uzdrowienie, jakiś w Ewan- jakich w Ewangelii jest bardzo dużo. Po prostu był człowiek głuchy, nie mógł mówić, przyprowadzili go koledzy tego ziomala, <laughs> tego kolegę, no i Jezus go uzdrowił. Ale wszystko w Ewangelii ma taki właściwie charakter alegoryczny. Czyli myśląc szeroko to efat, a jeszcze wróćmy do tego z tymi językami, po jakiemu to jest? Oczywiście po aramejsku, bo Pan Jezus władał trzema językami. Po aramejsku normalnie rozmawiał, bo wszyscy mówili po aramejsku. To jest taki angielski tamtej, tamtego regionu.
Torę czytał oczywiście po hebrajsku i prawdopodobnie znał jeszcze grecki i z inteligencją tam katolicką spotykał, to rozmawiał oczywiście to po, po, po grecku, no, z Rzymianami. No, natomiast wróćmy do tej alegorii. Dlaczego ta, ta Ewangelia ma taki szeroki charakter alegoryczny, że tak naprawdę chodzi w całej Ewangelii o zbawienie, o otwarcie się na Pana Boga, na zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, pokonanie grzechu, śmierci szatana i to jest nowe życie. I to jest ta właśnie Efata, o której dzisiaj, o której dzisiaj mówimy, śpiewamy i słyszymy. Ale na różne sposoby jest ta Efata, no tak jak tutaj mówimy o zbawieniu, o w ogóle przyjęciu Boga, tak drugie sobie pomyślałem, to spróbujmy zawęzić do jakiegoś małego pola, bo to zbawienie to może kogoś przerażać. To jest tak szerokie, tak niezwykłe i święte, że, że ta Efata, pomyślałem sobie, że to może być zwyczajnie nic innego jak nasz oddech. Normalnie, tak mi jeden lekarz niedawno opowiadał, że coraz częściej ludzie tak oddychają. Spróbujmy tak. Spróbujcie tak, nie, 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 nie bójcie się. Trzy, cztery. Wstydzicie się, no widzę, że się wstydzicie. Bardzo słusznie, że się wstydzicie, bo tak zwierzęta właśnie oddychają. A ten lekarz mówi, że, że my coraz częściej mamy płytki i szybki oddech. I w związku z tym, może tu jest dzisiaj, wczoraj wrócił z tournée po Brazylii Artur z Hanusią, Artur Dutkiewicz, i on co, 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 codziennie z żoną co robią? Głębokie oddechy ćwiczą. Spróbujmy. Głęboki oddech. Trzy, cztery. Zatrzymujemy. Wstydzicie się. Widzę, że się wstydzicie. Naprawdę nie wstydźcie się. Uwaga, trzy, cztery. Jeszcze raz. Słuchajcie, to jest bardzo zdrowe, dlatego że świeże powietrze wpada w nasze usta. I co to jest? To też jest Effatha w wydaniu takim, ja nie wiem, fizjologicznym, no, takim, no, takim bardzo ludzkim, biologicznym. Na różne sposoby jest, te, jest, ten, jest ta Effatha obecna. Warto, podobno warto, tak Artur i Hanusia mówią, szerokim oddechem witać nowy dzień. Wstajemy i nie jak, jak ten nasz <laughs> kolega Pimpuś, tylko, tylko no właśnie, szeroki oddech, świeże powietrze, które wpada, dar Pana Boga w nasze płuca. Kolejny obrazek, który chciałem tutaj przypomnieć, to jest króciutko, bo tu mamy sto różnych ef, ef, efatów możemy tutaj przy, przy, przybliżyć, ale wczoraj miała miejsce tutaj Wielka uroczystość. Przyszli nasi przyjaciele z, tu przy Agorze, ta parafia, i zaśpiewali godzinki, bo mają odpust, a potem na piechotę poszliśmy do tego kościoła Niepokalanego Poczęcia, bo oni uważają, że tutaj właśnie od tego kościoła, którego patronką jest Niepokalana, wzięła początek ich parafia. I słuchajcie, i idziemy na piechotę. Prowadzą nas dwa samochody policyjne. Proboszcz prosił, żeby same niebieskie światła maryjne się paliły. Tak, tak nasi koledzy policjanci też uczynili. I słuchajcie, i, i śpiewali cała grupa. Na szczęście popsuła się tuba i wszyscy musieli z siebie całe siły, żeby te serdeczna matko i te pieśni, jak to pięknie zabrzmiało. Ledwo doczłapałem do tej parafii i słuchajcie, i dlaczego, przepraszam, że o sobie mówię, dlaczego wam o tym opowiadam? Otóż ja przeżyłem wczoraj w tej procesji efatę. Dlaczego? Dlatego, że jestem dwadzieścia pięć lat tutaj razem z wami i pierwszy raz w życiu wyszedłem z Lasu Bielańskiego, śpiewając pełną piersią Serdeczna Matko. No to słuchajcie, pierwszy raz. No normalnie siedzę, okopałem się w tym lesie, tutaj jest mi bezpiecznie, już nie powiem, co ja tu zrobiłem, żeby tak jak zwierzęta zaznaczają swój teren, to ja to samo, za to odpowiadam, ale żeby wyjść na ulicę i śpiewać pełną piersią Serdeczna Matko, to moje było prywatne, słuchajcie, Effatha. I dziękuję proboszczowi Wojciechowi, sąsiadowi tutaj przy Agorze, bo to wszystko wymyślił i ta procesja co roku będzie kontynuowana i w przyszłym roku na ósmego września, czyli na y, y, Narodzenie Najświętszej Panienki, y, będziemy śpiewać i szli w procesji. No, y, nie chcę was zamęczyć, bo tych przykładów tej efaty jest naprawdę, naprawdę no bez liku. Janek przyjechał z, z rekolekcji i jeszcze dzisiaj będzie o tym mówił. Ja tylko może jedno, co jest mi w kościele, jak wiecie, no mam, mam wielką miłość do starych rzeczy, do chorału, do starej liturgii. No kiedyś może odprawię też i starą mszę, bardzo, bardzo tego pragnę. Ale powiem szczerze, że jest coś w kościele bardzo współczesnego, który przyniósł Sobór Watykański drugi. Co to jest? No, krytykowany przez tradycjonalistów ekumenizm. Co to jest ekumenizm? To jest, słuchajcie, Effatha. Są jeszcze protestanci, prawosławni, muzułmanie, hinduiści, tam wszyscy oni są. Dzisiaj papież pojechał, gdzie? Przypomnijcie, gdzie pojechał. No gdzieś tam do tych krajów azjatyckich, dlatego że tam jest, tam jest, te kraje podobno charakteryzują się, gdzie?
Do Tunezji i potem jeszcze... Nie, Indonezji. Nie, Tunezja to oni tam, <laughs> tego tam, <laughs> kobiety tam tymi, tym zasłaniają, no, te maszyny. <laughs> maszyny. No, słuchajcie, i, i to jest otwarty, otwarty świat, y, najbardziej otwarty świat podobno y, y, muzułmański. Więc ja chciałem powiedzieć, że, że y, ekumenizm, to otwarcie na inne kultury, religie, na inne społeczności. Widzimy dzisiaj kolorowy świat. No w Europie to już absolutnie wszystkie barwy. Co to jest? To jest Effatha. I choć niektórzy mówią, no z tą, <laughs> z tą Effatą to ostrożnie, prawda? To ja osobiście z tego powodu się bardzo cieszę. To jest wielki dar y, y, soborów. Dla mnie, powiem szczerze, najlepszy, lepszy niż te wszystkie tam wynalazki liturgiczne. I słuchajcie, już kończę, bo, bo nie chcę was przemęczyć, ale jak wróciłem wczoraj z tego odpustu, była msza przepiękna u sąsiadów, potem była kolacja też całkiem, no przepraszam, że o takich sprawach mówię, no ale też całkiem niezła. I słuchajcie, i wróciłem i byłem tak poruszony, że nie mogłem usnąć. I, i co się robi, jak, jak, jak człowiek nie może usnąć? No to włącza internet. Ja włączam YouTube'a i oglądam tam o, o, o tam, no moje ukochane programy, tam o czołgach, o maszynach, tam o historii. A ja, słuchajcie, wczoraj włączyłem film na Netflixie Skazani na Shawshank o więzieniu. Ktoś widział ten film? Słuchajcie, no przyznajcie, mija dokładnie trzydzieści lat, trzydzieści lat, dziewięćdziesiąty czwarty, kiedy ten film miał swój debi- swoją premierę. Wtedy nie zdobył żadnych nagród, bo, <laughs> bo niestety konkurencja była wielka, bo Pulp Fiction było, Forrest Gump i on zginął. A potem na kasetach V H S rozprzestrzenił się na cały świat i dziś jest jednym z, naj, z najbardziej podziwianych filmów w historii kinematografii światowej. No to jest oczywiście choro-, historia tego Andiego, który, bankiera, który podwójne dożywocie dostał za morderstwo, którego oczywiście nie uczynił. I jest tam jeszcze historia, historia jego kolego, kolegi zaradnego Reda. Morgan Freeman gra tego, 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 tego kolegę. No i oczywiście jest to rzecz o wolności, czyli o czym? O Efacie. Słuchajcie, Effatha to jest po prostu, ten film mógłby nosić drugi podtytuł Effatha. Ale jest jedna tajemnica, która mnie, która przyciągnęła moją uwagę. Otóż słuchajcie, dziś w połowie filmu jest opowiadanie Jak on się nazywał? Poczekajcie, sobie napisałem, bo nie pamiętam. Ten, ten czterdziestoletni staruszek, który czterdzieści lat w tym Shawshank, prawda? Pamiętacie tę scenę? I jego wypuszczają, on po czterdziestu latach opuszcza to więzienie. No jest tam jakimś pomocnikiem w, w jakimś, w jakimś tam sklepie, ale on nie wytrzymuje tej wolności. Ten świat, świat wydaje mu się, no po prostu, no, on nie wie, co to są, samochody na niego trąbią i co, i popełnia samobójstwo. Czyli zobaczmy, że cena, za, cena jaką płacimy za, za, to, za tą efatę, no potrafi być bardzo trudna. Ale, ale dzisiaj sobie tak myślę, wspominając szczególnie tego, gdzieś tu sobie napisałem, jak on miał na imię, ten, ten, ten mężczyzna, ten staruszek, że to jest cena, że my chcemy i nie chcemy. Zbawienie to jest takie, że wszystko przed nami, ale my chcemy być y, wolno czy nie wolno, powiedz proboszczu, mięso w piątek czy nie jemy, nie jemy, idziemy, wstajemy, coś tam. Taki dogmatyzm, takie prawo, które w nas, y, no zresztą Kościół, powiem szczerze, czy my proboszczowie podsycamy. Chodzi o to, żeby się z tego dogmatyzmu wyzwolić, żeby rzeczywiście oddychać, oddychać pełną parą, pełną piersią. Effatha. Chrystus przez śmierć i zmartwychwstanie pokonał grzech, śmierć i szatana. Wyzwolił nas. Oddychajmy pełną parą. Amen. Wyznajmy wiarę.